W ogóle nie chciałem cię zgwałcić, a...
Pani syn jest gwałcicielem.
A to nie jest przypadkiem dziecko mojego syna? To przez tą kurwę. Tylko idziesz, kurwa, i gwałcisz kobiety. O Jezus Maria.
No, ro, no rozbieraj się teraz.
O Jezus Maria.
A ty, a ty...
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Co się dzieje?
Napisała do mnie ta niemowa.
Ta co tu była?
Tak, napisała, że uciekała przed nim, ten ją gonił, zerwał z niej wszystkie ubrania i że uciekała przez nim nago przez całe miasto i znalazła sobie jakieś ubrania na śmietniku i teraz nie ma co jeść, ani nic nie ma. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Czy ja w ogóle powinienem cokolwiek robić w tej sytuacji? Czemu ona mi pisze o takich rzeczach?
No bo wtedy dałeś jej kasę. No to myślisz, że znowu otrzymała pomoc od nas.
Ja muszę się odizolować sam od tych ludzi.
No ale to co? Ona, on ją gonił, tak? Przez miasto, nago.
Wyślij mi adres. Zaraz mi wyślę adres, jedziemy tam, odzyskujemy najpierw pieniądze od tych złodziei i damy jej te pieniądze. Tak więc jesteśmy na miejscu, najpierw będziemy kierować się w stronę garażu, żeby porozmawiać z tą dziewczyną.
Gdzie ten garaż jest? Wiesz, gdzie ten garaż jest?
No tam.
To czemu idziemy w tą stronę?
A, pomyliło mi się, sorry.
Jesteś pewny, że, że tutaj powinniśmy przychodzić? Może to jakiś podstęp jest, słyszysz? W sensie podstęp, że chcą nas tutaj zwabić, dostaniemy zaraz czymś w głowę albo...
Jest garaż.
No jest garaż. Dziwnie tu jest.
I pusto.
Ale śmierdzi tu.
W garażu mówiła, że jest, tak? No jesteś. Co się stało? Wszystko okej?
Ty płakałaś?
Niepokojące się.
On chyba płakała.
Próbował.
Co próbował? Pokaż to. Co, nie możesz tego przeczytać?
Poważnie mówisz?
Grubo.
Ale całkiem serio? Naprawdę? Weź daj jej może kurtkę, bo przecież w tym garażu jest zimno. Trzymaj kurtkę. Ale naprawdę? Kiwnij głową. Wiesz, co my możemy dla ciebie zrobić? Teraz przyjechaliśmy tutaj do niego, żeby odzyskać pieniądze. I te, te pieniądze chciałem sobie tobie przekazać. Dlatego tutaj jesteśmy. Chcesz tutaj poczekać, czy, czy gdzieś chcesz iść? Jak wolisz. My cię możemy bezpiecznie stąd wyprowadzić. Ile tam tak właściwie było pieniędzy?
No, ponad dwa tysiące, nie?
Dwa tysiące złotych będziesz miała. Wolę iść. No to chodź. Kto dzwoni? To ten zboczeniec? No, nie odbieramy chyba od niego.
Odbierz, odbierz.
Halo, cześć Nikola, gdzie się w ogóle podziewasz? Bo nigdzie nie mogę ciebie znaleźć. Chodzę tu i ówdzie i, i nigdzie tutaj ciebie nie ma. A na pewno się ukryłaś znowu gdzieś prze, przede mną. A słuchaj, ja tobie nic nie chciałem w ogóle tobie zrobić, w ogóle nie chciałem cię zgwałcić, a chcieliśmy się tylko z tobą umówić z żoną w trójkę na jakiegoś trójkąta, spróbować czegoś nowego. Może byś też była tym zainteresowana, może byś czegoś nowego spróbowała. A w tej chwili to jesteśmy z żoną tutaj na zakup w sklepie. Musimy też kupić do jedzenia, bo nic nie mamy. Halo Nikola, gdzie jesteś? O, mogłabyś się, od, o, mogłabyś się odezwać?
Gdzie on był?
Wyciszyłeś go?
Znowu nic nie mówisz.
Chyba Carrefour.
Słyszysz? Chyba Carrefour. A Carrefour jest tylko jeden w okolicy tutaj.
Nie wiem, idziemy pod drzwi, czy co robimy?
Ja bym się... No dobra, możemy sprawdzić, czy są na chacie. Może kłamał. Tu, Marek, tu. Pukaj.
Nie chcesz się schować? Weź się schowaj może tutaj.
Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak miałem na imię?
Janek.
Ja, Janka szukamy.
Nie ma go.
On tutaj mieszka.
A kim pani jest?
Matką.
Bo jest sytuacja taka, że okradł nas i może przedstawię dziewczynę. Chciałem ją zgwałcić. W zasadzie to ją zgwałcił. Janek.
Co wy wymyślacie? Jesteście chorzy, psychole jesteście. Zaraz policję na was wezmę.
Ale to jest prawda. Ok okradł...
To jest nieprawda. Ja syna wychowałam na przyzwoitego obywatela. Zaraz wezmę na was policję. W tej chwili mi tu stąd...
Ale pa pani widzi tą dziewczynę? On ją zgwałcił.
Nie wierzę w to. W tej chwili wzywam policję.
Dobra, chodź Marek, chodź.
W tej chwili wzywam policję.
Chodź Marek.
Ja tutaj będę czekał. On ma wyjść tutaj.
Dzwonię, dzwonię na policję.
Chodź Marek, nie dogadamy się.
Ja zaraz zadzwonię.
Dzwonię na policję.
Mówię ci, on jest w sklepie. Nie dogadamy się, chodź. Co? Marek! Gnoje.
Ej, pieniądze.
Co jest? O, Marusiu.
O, co- o, o co chodzi? Jakie pieniądze?
Okradł... Ok...
My za ostatnie pieniądze tutaj robimy za zakupy. Zobacz, co kupiłem. Mleko, margarynę, chleb.
Za moje pieniądze. Ja chcę moje pieniądze.
Jakby coś możemy ci kabanosem
Dobra, daj mi pieniądze.
No właśnie, może możemy zjeść tutaj sobie.
poczęstować. Albo, albo serem cię poczęstuję.
Daj mi pieniądze.
Nie mam żadnych pieniędzy.
Czego nie rozumiesz?
Skąd mam wziąć te
Okradłeś mnie.
Nie mam żadnych pieniędzy.
pieniądze?
Je, jesteś, kochanie, głodna?
Ja musiałem
No jestem
Dobra, to jakieś
wydać dwa
głodna.
kanapki zrobię.
tysiące teraz, tak? Co za łeb.
Marek jest śmieszny, no kurde, okradł.
Nie, to ja jakieś nie, nieporozumienie jest. Ale co, sto tysięcy za dwa tysiące?
Patrz, oni nawet sklep okradają w tym momencie. To widzisz, oni nawet sklep okradają.
Pieniądze mi oddawaj.
Głodna jestem, to jem, nie?
No nie gadaj, że otworzy chleb. Ty to widzisz, co on robi?
Oddasz mi te pieniądze?
No to, to co, zaraz zrobię ci jakąś kanapkę.
No co ty robisz, człowieku?
Ja w tej chwili, ja w tej chwili jem kolację, nie, nie widzisz?
Oddawaj mi pieniądze. Co się śmiejesz, głupio?
Nie widzisz, że w tej chwili jem kolację. Dzień dobry.
Co, co ty robisz, człowieku?
Głodni jesteśmy.
No właśnie, głodni jesteśmy, trzymaj.
Już ta godzina chyba, nie?
No właśnie, ta ta godzina, że już, że już czas jeść w ogóle kolację, nie? Jak też to też mogę ci kanapki zrobić.
Chcesz kanapkę, Marusiu, ja ci zrobię.
No, mogę ci na
Ale wstyd oni robią. Idź stąd, kobieto.
No masz.
No wypadł stąd!
Jedz sobie.
Się zastanów, gdzie są moje pieniądze.
Były i nie ma.
Złodzieje.
Nie tak ostro ze mną.
Poczekamy na nich przed sklepem.
A ty to widzisz, oni sobie normalnie, pa, mleko sobie pije, widzisz to? Widzisz, co oni robią? Normalnie żrą tu.
Zobacz na jego mordę.
Ale widzisz? Widzisz, oni normalnie sobie żrą. Pa, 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 patrz na nich, patrz.
Tam mleko wypiję.
Patrz, co on robi, patrz, co on robi. Wiesz, że to, wiesz, że to jest, oni okradają normalnie sklep, nie?
Nie, ja idę.
Idziemy, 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 idź, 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 idź.
Bo on się boi tej matki, nie? Zauważyłeś?
O kurwa.
Zauważyłeś czy nie?
Zauważyłem, no.
To jak...
Musimy wszystko powiedzieć jego matce. Ale jego, wiesz, jaki jest problem?
Mat...
Że jego matka w nic nie wierzy.
Nieważne, ja się tam wbiję do domu i pokażę ci jej nagrania. Masz wszystko nagrane? Masz dzisiejszą sytuację nagraną, tak?
Trzymam, trzymam dzisiaj.
Masz czy nie?
No mam nagrane.
No właśnie, pokażesz jej to. Jak oni się zachowują.
Mam nagrane też wcześniejsze nagrania, słyszysz?
Dawaj.
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie.
Ja, jak, jak go znajdę, no nie wiem, może tego małego.
Którego bierzesz? Tego małego czy tego dużego?
Jak, jak go tylko zobaczę, tym młotkiem to mu głowę rozwalę. Aż mu mózg wy, wypłynie. A ty co sobie za- zaproponowała?
Ja mu kurwa tym ładną szczękę wy... Nie obchodzi co ty robisz.
No dobra, no cie, ciekawe co będzie lepsze, ale na pewno będą mieli nauczkę, nie?
Słyszałeś? Od drugiej strony, od drugiej strony do jego matki. Tu, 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 tu. Słyszałeś? Musimy się jakoś dostać na klatkę, słyszałeś? On, on powiedział, że nas zajebił.
O mój Boże ukochany, to znowu wy skurwysyny, z czym żeście się znowu tu przyjebali do mnie?
Spokojnie, pięć minut. Naprawdę, pani syn jest gwałcicielem. Zgwałcił dziewczynę, mamy wszystko nagrane. Tam stoi na dole z łomem i z siekierą, nie wiadomo z czym, i nam grozi, że mnie zabije.
Nie wierzę panu, proszę pana, jest to wiadomość wysłana z palca, proszę pana.
Naprawdę, mam wszystko nagrane. Pięć minut.
Zaraz wzywam policję po raz drugi na was.
Proszę, pięć minut, naprawdę.
I mi się już tu więcej na oczy nie pokażecie.
Mam nagrane.
Mamy nagrane, proszę pani. Da nam pani pięć minut i pójdziemy stąd, obiecujemy. pięć minut.
Proszę bardzo.
pięć minut.
Proszę.
Pokażemy nagrania.
Naprawdę, ja nie kłamię. Pani syn jest gwałcicielem. Sytuacja wyglądała tak. Nagraliśmy to dosłownie przed chwilą. Musieliśmy przed nimi uciekać. Był on i jego żona. Mamy to na kamerze nagrane na aparacie. Po- pokazałbyś pani?
Pewnie, już pokazuję.
O mój Boże, nie spodziewałam się tego po moim synu. A czy moje... Mogę zobaczyć te poprzednie nagrania?
Um,
Właśnie my nagrywamy tak codziennie filmy jakby. I mam to nagrane, ale nie mam tego przy sobie aktualnie. Mam w domu. Możemy pojechać.
To jedziemy.
no przecież widziała pani, nie? Że stałem z młotkiem i z, z łomem.
To jedziemy.
Pani naprawdę musi o tym wiedzieć.
To jedziemy. To jedziemy.
Chce pani to zobaczyć?
Tak.
To co, jedziemy. Co, ubiera się pani, jedziemy, tylko musimy jakoś ich ominąć, oni czekają tam na nas. Na dole czekają na nas. Jak my...
Ma pani może pilota do garażu, żebyśmy garażem wyszli?
Tak.
Dobra, to weźmie pani pilot i wychodzimy. Wyjdziemy garażem i pojedziemy pokazać pani nagrania.
Nie wzięłam okularów, a to nie jest przypadkiem dziecko mojego syna, co tutaj siedzi?
To znaczy, nie, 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 to jest karzeł.
Skarży?
On ma osiemnaście lat, nie?
Czyli nie.
Pani syn ma dziecko?
No nie wiem, licho go wie, jak tak się prowadzi.
A może mieć dziecko w ogóle?
No wszystko możliwe.
Bo nie wiem, czy pani zdaje sobie z tego sprawę, ale koleżanka, która obok pani siedzi, jest w ciąży z pani synem.
O mój Boże.
Tak na marginesie.
Ale się narobiło. A kto będzie utrzymywał ją i tego bękarta, jak on jest bez pracy?
Bękarta, ale to jest...
Zaraz wszystko pokażę i pomyślimy wtedy, bo jeszcze mi pani chyba nie wierzy.
Ja ze...
Tam na dole mam komputer, na nim mam wszystkie rzeczy, które muszę pani pokazać. Także zejdziemy na dół, pokażę po prostu to wszystko, co mam, a jest tego całkiem sporo.
O mój Boże. To przez tą kurwę. Miała się opiekować z nim, zrujnowała mu życie całkowicie.
Także tak to wygląda. Są jeszcze nagrania, jak dziewczyna tutaj do nas schodzi i nam się po prostu żali na to, co pani syn wyrządził. Musiałbym to znaleźć, bodajże to jest to.
Siadaj, zboczeńcu.
O mój Boże, ukochany.
Siadaj.
Albo co jeszcze lepsze, tego karła, pamięta pani?
Tak.
No to sytuacja wygląda tak.
O mój Boże.
Yy, on się dobiera do tego karła.
O mój Boże ukochany.
I też go próbował zgwałcić.
O mój Boże ukochany.
No proszę zobaczyć.
To psychol.
Z krzesłem do niego.
To psychol jeden. O mój Boże ukochany. To psychol jebany.
Także tak to wygląda.
Załamać się może.
I co teraz robimy?
Dzwonię do tego skurwysyna i do tej dziki. To ona go doprawiła do takiego stanu.
Myśli pani?
Tak myślę.
Z tego co mi wiadomo, to on od pięciu lat po prostu zadaje się z tą dziewczyną. Wykorzystuje ją seksualnie od pięciu lat, a jeżeli chodzi o tą kobietę, tą rudą, to ona w zasadzie jest normalną kobietą. I mi się wydaje, że właśnie to on negatywnie wpływa na tą kobietę.
To ona go musiała doprowadzić do takiego stanu.
No, trzeba byłoby się go zapytać, jak to wyglądało od początku do końca. Może pani z nim porozmawia w jakiś sposób i przede wszystkim powie mu pani, żeby odczepił się od tej dziewczyny, ode mnie, od niego i ta kobieta, żeby się odczepiła od karła naszego.
Chodźmy może do salonu i zadzwonimy do niego. Gra.
Dzwoni.
Nie mam nic kasy na koncie. Mógłby pan mi pożyczyć telefon?
Jasne, nie ma problemu.
To natychmiast.
A pamięta pani numer?
Proszę?
Pamięta pani numer?
Tak.
No to proszę tutaj wpisać i...
Mhm.
Słucham, tak?
O ty skurwysynu jebany. Oglądam teraz. Nie wierzyłam w domu, jak mi tutaj panowie pokazywali, ty kurwa jebana.
No, słucham.
Zobaczysz, jaki pierdol kurwa ode mnie dostaniesz. Nie wierzyłam, nie wierzyłam, aż nie zobaczyłam tych drugich.
To jakieś nieporozumienie, to jakieś nieporozumienie.
Koniec, kurwa, ja ci dam nieporozumienia. Ja, ja ci dam kurwa nieporozumienia. Jaj nie masz, jaja urwane to mało. Kurwa mać, coś ty narobił, ty skurwielu jeden.
Nie, to, to jakaś pomyłka.
Coś ty za, narobił, jaki wstyd na całą rodzinę, na sąsiadów, na znajomych. Niech cię kurwa szlak trafi. Coś ty skurwielu kurwa narobił. Jaki wstyd, jak ja ludziom, sąsiadom w oczy spojrzę. Do jasnej kurwy nędzy. Masz dupę kurwa jedną w domu, to nie ruchasz, tylko idziesz kurwa i gwałcisz kobiety. Do jasnej cholero, pamiętaj się, ty skurwysynu jebany, bo cię kurwa chyba zajebie.
Nie wiem, mam nieporozumienie.
Ja ci dam nieporozumienie, ja ci dam nieporozumienie, jeszcze pyskuj mi, jeszcze pyskuj matce.
To jakieś nieporozumienie, pomyłka.
Tak cię wychowałam, ty gnoju jebany. Ja ci się uspokoję. Jak dostaniesz w łeb, to się dopiero uspokoję.
Uspokój się, mamo.
No nie, nie wiem, czy, czy, czy nie, nie za ostro pani na niego nie jechała. A powiedziała pani w ogóle, że mam tutaj przyjechać?
Aha. Nie.
No to jeszcze raz, jak pani może, żeby no po prostu jak najszybciej tutaj przyjechał.
No.
Halo, słucham.
W tej chwili natychmiast masz tu przyjechać. Natychmiast!
Do Marka.
Dobrze, przyjadę.
Natychmiast. Natychmiast.
Do Marka.
Do Marka.
Dobrze, znam adres, przyjadę. No to porozmawiamy.
Wałek szykujcie.
Powiem, powiem pani, że działa pani na niego.
Wałek szykujcie.
No, słychać było w jego głosie, że, że jest coś na rzeczy.
Wałek. Wałek, wałek szykujcie teraz.
Ale bez przemocy.
Nie, to tylko przyłożę.
Na pewno?
Tak, nie, ja nie uderzę w życiu, ja nikogo nie uderzyłam w życiu.
Pani podejdzie, bo ja mam trochę tych wałków. Pani sobie wybierze.
<laughs> Jeszcze muszę wybrać.
I z panią, czy pani sami?
Nie, nie, sama pójdę, sama załatwię.
O, dzień dobry, mama.
O, mamusia, od siedmiu
A cześć.
Ja mamusia, ty
boleści.
A, a co ty tak wymachujesz się tym wałkiem?
flądro jedna, ty flądro jedna, będziesz miała
Co to ode mnie
No, co tu
mamusię.
chce?
się dzieje w ogóle?
Jeszcze, jeszcze ani raz ze mną, ode mnie pierdol nie dostałaś, bo cię bardzo lubiłam i kocham, a ty, ukochany synu,
Ale za co? A za co?
Ale zostaw.
jeszcze raz dopuścisz mi się tak karygodnego czynu haniebnego, to ci tym wałkiem ten głupi łeb rozpierdolę.
Zostaw go. Sama bym go rozjebała.
Ty się flądro zamknij.
Dobra, rozbieramy się. Jakieś nie, nieporozumienie mamy jakieś.
Jakie nieporozumienie.
Jasne.
Wszystko mamy nagrane, wszystko pokazaliśmy.
Ten chodzi z tą kamerą cały czas, nie ma co robić.
Jesteś gwałcicielem i
Nudzi
A ty
zboczeńcem, tak?
się.
chodzisz cały czas z tym kamerą i ty tutaj z tym wałkiem. O co w ogóle chodzi? Jakim zboczeńcem?
Okradliście nas, jesteś złodziejem, zboczeńcem.
No właśnie. A gdzie ja mam te pieniądze, jak okradła, to bym
Wszystko, wszystko pokazaliśmy.
A właśnie, gdzie mamy te, te, te pieniądze?
chyba miała, tak? Przy sobie.
A skąd mam wiedzieć, gdzie macie pieniądze?
Zresztą spotkaliśmy się w sklepie i już wam tu tłumaczyłem, że nie mamy żadnych pieniędzy.
Jak bieda z nędzą, ja w markecie kupuję i ty mnie to osądzasz jeszcze o jakieś kradzieże.
Jeszcze wysłucie jebana macie, rozjebaliście na ciuchy pieniądze i po kawiarniach i po
Kurwa mać,
Ale ty się tam nie złość.
restauracjach żeście rozjebali pieniądze.
Jakie ciuchy! Byłam na zakupach chyba, tak?
Pieniądze, z moich pieniędzy żyjecie, z moją, moją pensję też prze, przeżrecie
Jadłam jeszcze. Chuj! No i chuj też się należy.
Za ostatnie
całą.
A co mam?
pieniądze kupiliśmy ser, chleb i kabanosy.
Tak, tak.
Nie ma nic.
Samochód może wam jeszcze kupić, nie?
A
Kop w
Nie mamy auta.
powinnaś!
dupę, kop w dupę.
Powinnaś! Co ty to myślisz?
Nie mamy auta.
Powinnaś wszystko nam dać. Co ty myślisz? Że mamusia jesteś chyba, tak czy nie?
No tak.
Ja się pytam z ciebie.
Dobra, może już powoli, powoli uspo...
Złotą gęś na łańcuszku może.
Może po...
Tak.
uspokoję powoli.
Nawet na paznokcie mi nie stać, żebym sobie zrobiła.
Spokojnie, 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 już,
Powinnaś dać
Paznokci, ja całe
już, już.
synowej.
życie nie robiłam paznokci i wyglądam nie jak flądra lakieryny.
Starczy, starczy, już naprawdę.
Nie obrażaj mnie!
Już, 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 już.
Uspokój się, mama.
Już spokojnie.
Co się stało?
Dzień dobry, panowie, mam do was taką sprawę. Serce matki boli, serce matki krwawi. Nie zgłaszamy tej sprawy ani na, na policję, ani do prokuratury, ani nie wszczynamy postępowania sądowego. Ja pomogę tej dziewczynie wychować te dziecko. Cały ciężar, wszystkie obowiązki biorę na siebie. Te dziecko wychowam na człowieka, na ludzi, a y, y, syn niech będzie na wolności, niech, bo to jest też biedny człowiek, bo chory człowiek sobie.
No dobra.
I niech synowa niech sobie żyją, niech się docierają.
Nie ma problemu.
No wiadomo, kłótnie są w każdym małżeństwie, nie ma, że wszędzie jest cacy, cacy, buch poglacy. Są kłótnie
Wiadomo.
Wiadomo, no to po prostu pani...
To nie jest w moim interesie absolutnie, żeby to gdziekolwiek zgłaszać. Ja chcę po prostu mieć spokój, chcę, żeby ta dziewczyna, którą on wykorzystywał, miała spokój, także proponuję, żeby po prostu pani wzięła syna, wzięła pani jego żonę, tej dziewczynie młodej.
polubownie załatwimy sprawę, ja pomogę w wychowaniu dziecka, po, y, pomogę tej dziewczynie, także wszystko będzie załatwione polubownie.
Tak. Dobra, no to co, wracacie do domu?
Tak, tak.
To co, idziemy po nich?
A przed chwilą jeszcze lampkę się paliło. No to tutaj powinien być. Pani go weźmie sobie.
No, ro, no rozbieraj się teraz.
O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezusie Nazareński, koniec ze mną, koniec.
A ty, a ty, a ty zgaś to światło. Co się tu w ogóle dzieje? A tu matka się pojawiła.
Wszystko w porządku?
Ty, ona zasłabła.
Co, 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 co tu się dzieje?
Wszystko w porządku?
Sztywne te nogi, żyje w ogóle? Nic, nic nie stało.
Co się stało?
Zasłabła.
Może zasłabła, albo nie, nie żyje. No nie, no trzeba, trzeba coś z nią, coś z nią zrobić.
A ty co kurwa próbowałeś zrobić?
No nic, ja tylko byłem z, z dziewczyną i ten, ona nagle, ona nagle tutaj we, weszła i zemdlała.
Znowu? A co jak zabiję swoją matkę? A co jak ją zabiłeś? Mądry jesteś?
Nic jej nie zrobiłem.
Zboczeńcu? Ktoś matkę zabił?
Zemdlała. No nie wiem, coś trzeba z tym teraz zrobić.
Co zrobić trzeba?
No nie wiem, wynieś ją, ją stąd gdzieś.
Ty chyba chory jesteś, dzwoń po karetkę. Dzwoń po karetkę.
Weź, idź, idź stąd, człowieku, najlepiej.
Ale co wy chce, chcecie robić?
Jaki był numer? Bo nie, pamię nie pamiętam już. Jaki był numer na karetkę?
Nie wiem.
dziewięć dziewięć dziewięć.
Dziewięć, dziewięć.
A nie inny?
Nie.
sto dwanaście jest, ale alarmowy.
sto dwanaście.
Ale nie ma sensu dzwonić pod sto dwanaście.
No jak to nie?
Jakoś inaczej.
A co z twoją matką?
Jakoś inaczej trzeba tą sprawę załatwić. No ale widzę, że już dzwonisz, no.
Weź, nie nagrywaj, u ułóż Bo ty umiesz tą pozycję bezpieczną.
Ułożyć ją?
Ułóż ją, ułóż ją i nagrywaj.
Dobra.
No już biegnę, już biegnę, zaraz będę.
Ty, Marek, przyjechała karetka? To chodź po nią.
Dobra, już wychodzę. Przeprowadzę ich tutaj, bo oni nie trafią.
No to chodź najpierw po nią, zniesiemy ją. Chodź ją najpierw zniesiemy.
Oni niech oni tutaj wejdą.
To chodź ją zniesiemy, mówię ci.
Jak zniesiemy, idioto?
Chodź ją zniesiemy.
Tak się nie robi. Jak ty chcesz ją znieść? Niech wezmą ją i niech oni to zrobią. A gdzie ona jest? Halo? Jest pani? Zabrali ją chyba, on chce pozbyć się ciała.
Co?
O.
Ty słyszysz, Marek? Marek! Marek, powiedz na karetce, że wszystko... Że, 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 że już nieważne. Powiedz, że już nieważne. Odwołaj karetkę, bo będziemy mieć przypał, my. Będziemy mieć przypał, odwołaj karetkę. Powiedz, że już wszystko jest okej.
A oni nie będą chcieli sprawdzić?
Nie będą chcieli sprawdzić.
Może ja chyba po prostu nie będę wychodził.
No może rzeczywiście lepiej.
Dobra, ja zadzwonię, że ty musisz wygadać z nimi, że dziecko dzwoniło. Powiedz im, że, powiedz im, że dziecko dzwoniło?
Tak. Daj telefon.
Ostatni numer.
Hejka, tutaj psychofanka. O Boże, jakie on jest słodkie. O! Zdejmujesz to nie? Złaź z niego! Właśnie się kochaliśmy z moim misiem.